Witam was, moi fani widzowie, z tej strony Kapelusz i witam was w kolejnym odcinku z gry Earn to Die dwa. Sobie będziemy przechodzić. Przypominam tylko, że, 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 jeżeli, że jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba z dzwoneczkiem, a jeżeli ci się mój film spodobał, zostaw łapkę w górę. Ja bez zbędnego przedłużania lecę z odcinkiem, z przechodzeniem tej gry. Jakbyście słyszeli, jak tam odkurzasz, to znaczy, że moi rodzice odkurzają. Ale nieważne. Musimy to wytrzymać. I tak zaraz się skończy, więc... Dobra. W poprzednim odcinku nie dojechaliśmy do celu, ale dojechaliśmy za to do tej stacji. Co jest, kurna mać. No i znowu będziemy dwadzieścia minut przeznaczać na dojechanie do następnej trasy, lokacji. No, to są nowi. Chyba. Ta, to są nowi. Oni to są samo jak policjanci. Są to. Zapomniałem wam wytłumaczyć. Już pewnie widzieliście ich w poprzednim odcinku. Przed chwilą sobie przesłałem. Ja w tym samym dniu nagrywam, czyli dziewiątego. Jest dziewiąty i dziewiątego teraz przed chwilą też wrzuciłem. Udało mi się przesłać filmik. Właśnie od, z Earn to Die'a. Więc nie wiem, czy ten odcinek będzie z muzyką, a nawet jeżeli chcecie, to możecie napisać, czy chcecie z muzyką, czy chcecie tak jak jest i w ogóle. Wiecie, o co chodzi. Kurna mać, nie to, co jest? O, to chcę kupić sobie. Mam nadzieję, że dojedziemy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra. O. Dobra, następny spadnie sobie łeb połamie. No, nawet kręgosłup se połamał i dobrze. Debil. No nareszcie się udało tu dostać, no. Dobra. No. O. Co jest z tym gównem? Ja se lecę, lecę, a to gówno nie chce lecieć dalej, no. Dobra, jesteś skończony. Elo, typie. No ja pier... Nie, nienawidzę tej gry jednak. Ta gra to gówno. Nie, no po prostu nie wierzę w tą grę. No i gówno z tego będzie.
Dobra, przynajmniej do góry sobie wjechałem na jednym kole. Nawet na dwóch. No co jest to? Przecież mam wyłączony internet. Wyłączyłem internet przed nagrywaniem. Tylko nie chcę wam pokazywać, żeby nie przedłużać. Dobra, przedłużę sobie. Jak se zmienię telefon, to zobaczymy, czy da się, czy będzie się dało nagrywać po półgodzinne odcinki. Pewnie będzie się dało. Na tym telefonie jak mam tyle pamięci, to o półgodzinnych odcinkach możecie zapomnieć. Bo bardzo bym chciał nagrywać półgodzinne, wtedy bym miał pewność, żebym dalej, dalej do, doszedł. Nie musiałbym się męczyć, no ale jak wiecie, pamięć jest pamięcią i w każdej chwili ta pamięć telefonu się kończy. Więc tak jakby taka logika tego. Ale nieważne. Póki jest jeszcze czas do nagrywania, czyli szesnaście minut, to te szesnaście minut przeznaczę na jazdę i ulepszanie. Na rozmawianie z wami też. O, dobra. Zajebiście się ci udało, Kacper. Powiem ci sam do siebie, zajebiście mi się udało, o. Dobra, o. Dobra, nie przeszedłem te. No. Dobra, pobiłem chyba rekord, o ile mi się wydaje. Pobiłem? Nie, to samo gówno. Ulepszę sobie paliwo do połowy. Co się dzieje? Jezu. Swędzi mnie głowa. Przepraszam, muszę się podrapać, czekajcie. Przepraszam was, muszę się, musiałem się podrapać. O. Dobra. Oczywiście później tą grę usunę, no. No bo nie będę cały czas tej gry miał na telefonie pewnie, jak przejdę. Ale gdzieś tam. Dobra. No i co? No i co jest? Pijak jakiś to tworzył. Dobra, nieważne. O, skończono odkurzać. Później sobie sprawdzę odcinek, czy to słychać. Ale dobra, nieważne. Ja sobie jadę dalej. Rozwal... O Jezu, jak się rozwaliłem to. To już naprawdę jest chore.
Dobra. No jedź! Co za gówno. No jakie gówno? O, pobiłem chyba rekord. No i zajebiście, pobiłem rekord. Więcej hajsu dostanę do ręki. Żartuję, gówno dostanę. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż do tej drugiej stacji dojadę. Przepraszam, czkawka. O. Dobrze, żeś mi się bus nie odczepił, bo na ciul go naprawia, znaczy ulepszałem. Dobra, przedziurawiłem go na pół. Dobrze. Dobra, w dupę z tym. Niech ten, niech chce z wojowniczego żółwia ninja zrobi fikołka i niech se połamie kręgosłup najlepiej. Ale debile. Z tych policjantów, naprawdę. O. Dobra. No i tak się to robi. No. O, dobra. Zajebista akcja to była. Normalnie na pięciogwiazdkowa. Dobra. Gówno marnuje paliwo. Dobra. No możesz jechać szybciej, bo ci się paliwo kończy. Dziękuję. Dobra, nie da się, nie? Nie da się tego przejść. Dobra, przynajmniej zahaczył się na torach, no. Dobra. Dobra. O Jezu. O, dobra. No czemu to mi wheelie robi cały czas? Dla niewiedzących wheelie to coś takiego, że jazda na jednym kole. Jakby co, bo tam niektórzy pewnie nie wiedzą, więc wolę wytłumaczyć, żeby nie było w komentarzach, a co to jest wheelie? No. Dobra. Ostatnio właśnie tam z dwa tygodnie temu wchodzę sobie na YouTube'a i, i okazuje się, że wheelie jest nielegalne. Naprawdę. Wheelie jest nielegalne.
Dobra. Zmieniłem sobie pozycję leżenia, bo leżę jak to nagrywam. W sumie dobrze, że leżę, niż siedzę. Tak to by mnie dupa bolała. Dobra. O. No jedź, no Jezu! Dobra, ta gra to gówno jest, bo to nie chce jechać, tylko spada. Dobra, jeszcze te gnoje mi blokują, no. Sorry, że tak się unoszę, ale mnie wkurzy, wkurza już mnie ta gra. Ja to muszę już przejść na... Ja już to, mu, ja już to muszę dokończyć, nie? Skoro zacząłem, to już muszę tę, tę, tą grę skończyć. Dobra. Paliwo se ulepszę, będzie mi się mniej marnować. Marnuję to ja chyba życie na tą grę. No dobra, ta gra jest to gówno, naprawdę. Widzicie, co tu się dzieje. Blokuje mi się auto na tym gówno. Nie no, ja nie mam siły, nie. Gdzie spokojnie, kapelusz, dziesięć minut, dziesięć minut do końca. Z jedynki może nagram. Może, ale nie, nie obiecuję, że z jedynki nagram. Z trójki wiem, mogę nagrać, ze strój, z trójkę pobiorę. Dobra. O, dobra. Spadł i się zabił. Zajebiście. Jak wyleciał, jak jakiś ten menel spod żabki. Jakby ochrona go tak w brzuch kopnęła i by wyleciał, nie? Wiecie, co mam na myśli. Lekko go walnąłem, a temu już głowę odcięło. Poważnie. O. No pamiętam, jak to się na przerwach pykało w tą gierkę. Nie to co teraz. Siódma klasa. Siódma klasa. Nic. I gówno. Nie ma prawie radości z tego. Dobra, już myślałem, że mama mi wchodzi. Bo właśnie się przygotowałem, żeby powiedzieć, że nagrywam i zazwyczaj to nikt mi nie przeszkadza, jak nagrywam. Dobra. No nie, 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 nie. O, dobra. Proszę! Jest! Dzięki. Dzięki. Dzięki, dziękuję. Pojechałem wreszcie. Po dwóch latach. Jezu. Oj, teraz będzie wkurzające. Patrzcie. O. Tego najbardziej nienawidziłem i nienawidzę do teraz. Tego gówna chorego. No Jezus.
No i dobra! Spinaczka jak w Alpy. Sorry, że tak głośno mówię, ale się denerwuję. Wkurza mnie już to wszystko powoli w tej grze. Te zombiaki, kurna mać. Te deski, nie wiem, to deska akurat była przydatna. Ale, dobra, za deskę jakby się złapał, byłaby beka. No chyba ich posrało, że wagon jest pod mostem. No dobra, posrało ich, nie? Posrało twórców tej gry. No dobra, połowy nie dojadę i tak bym nie dojechał. Dobra, głowę... Nie, nogi mu odciąłem. Jaką głowę, co ja gadam. Dobra, idź z tym. No, no, no. Gówno. Dobra, busta zużyłem i do połowy dojechałem. Wow, jakżem doje... O Jezu. Połowa. Hm. Dobra. Dobra, co by tu kupić? Paliwo. Przewalę pieniądze na paliwo. Dobra, o. O, tu już trzeba cały czas trzymać. To gówno. Dobra, nie! Cofam to. Właśnie ja tego tej areny nienawidzę, gdzie jest to niebieskie auto, bo właśnie tak to się kończy. Jazda. Jeżeli jest niedoświadczony gracz, który gra to w pierwszy raz i nie wie, co go czeka, to się po prostu ten gracz tutaj zesra. Na rzadko. Jeżeli nie będzie wiedział, co kupić. Taki doświadczony gracz jak ja, który gra już w to... Trzy lata już w to gram. Albo trzy, albo cztery. Nie, trzy lata w to gram. W zasadzie trzy lata w to gram. Więc ja jestem doświadczony w to. Jeżeli chodzi o tą grę. Dobra, nie wybiłem się, Jezu! Nie no. Szkoda gadać. Szkoda gadać, łeb mnie swędzi. No tak, spadnę do ścieków, najlepiej. Spadnij do ścieków. Jakiś debilny. Gdzie jest wagon z dupy? Dobra. O. Kołowrotek i już. Dobra. Sobie lepsze to, bo to jest droższe. A wiadomo, że im droższe, to lepsze. Chyba musi być lepsze, skoro jest droższe, nie? To by to nie miało sensu. Dobra, przynajmniej mam lepszy samochód, nie? No te turbiny to są, to jest na samochód. Dzięki temu w ogóle samochód jest, bo gdyby nie było turbin, to nie można byłoby jeździć, nie? Gdyby nie było benzyny, to by w ogóle nie można jeździć. Wiadomo, że benzynę robi się z ropy. Gdyby nie było ropy, to by nie było benzyny. Gdyby nie było benzyny, to by auta w ogóle nie mogły jeździć, no.
To jest wszystko logiczne, tylko trzeba zrozumieć. Prawa fizyki. Kurna. Mam gościa takiego wychowawcę, kurna, co mi wykłada chemii i fizyki. Więc mam przesrane, jak chodzi o to. Dobra, czemu on się... Ta gra jest do dupy. On powinien w to wjechać, w tą rampę, ale nie, bo to jest typowe przenikanko i rozwala tą deskę. Jakimś kurna mać cudem, choć ja nawet go nie wykrzywiłem do tej, do takiej pozycji, żeby on był wykrzywiony w dół i żeby... Mm, jak to? I żeby był tak wykrzywiony, żeby rozwalił tą deskę, no. Przecież to nie jest logiczne. Tylko patologiczne. Dobra, mam działko. Dobra. O, o, tak to się robi. Działko się kupuje i zombiaki nie będą mnie denerwować. Chciałem powiedzieć słowo na W, ale już wie, chyba wiecie. Wkur. Już się możecie domyśleć. Jakie to słowo. Ale nie chcę przekląć na nagraniu, bo mi się nie chce po prostu. Przeklinam tylko wtedy, kiedy mam ochotę lub jestem zdenerwowany. Tylko wtedy przeklinam. A wtedy, a gdy nie mam potrzeby, to nie przeklinam. Nie, niektórzy mogą mm, powiedzieć, że albo przeklinają, bo lubią, albo że przeklinają, bo tak. No i nie, no ta gra jest do dupy jednak. Dlaczego on się nie wybija, tylko on rozdupia to wszystko w drobny mak. Przedtem mi się odbijało to. Jezu, o co chodzi? Dobra, chyba wiem już, o co chodzi. Chyba to jednak jest moja wina, przepraszam. Chyba wiem, o co chodzi. Dobra, zostaw to, zostaw to, zostaw to. Dobra, dobra, dobra. Ale zajebiste to było. O, jeszcze rekord pobity, dzięki, stary. Dobra, mi ręce bolą od trzymania tego telefonu. Jakbym siedział z tym telefonem, byłoby git. W zasadzie mogę zmienić miejsce, ale... Za, miejsce, ale nie będę przedłużał nagrania już. Niech to skończę, no Jezu! Wdrap się na to. Ten odcinek może prześlę. Nie no, prześlę ten odcinek ten teraz. Co jest? Skoro jest dziewiąta, to nagrywam, to teraz to prześlę sobie, nagram trzy odcinki, ale nie jednego dnia. Znaczy, nagram trzy odcinki, ale tego trzeciego nie wrzucę, pewnie jutro wrzucę. Z rana sobie wrzucę od razu. Albo wieczorem sobie wrzucę. Albo dzisiaj wieczorem. Dobra, będą trzy odcinki może. Może, nie obiecuję. Walić to. Dobra.
No nareszcie ci się paliwo nie marnuje. Marn- Ten gościu to marnuje życie w tym aucie. Jezu. Dobra, idź mi stąd. Dobra, jadę. Dobra, pojechałem. Pobiłem rekord Guinnessa. Dobra, no i jeszcze spadnij. Proszę. Grrr, żebyś zdechł. Na ogniu chwały. Ale spokojnie, Kacper, zaraz gra będzie skończona. Ta gra będzie skończona. Tak jak to życie. Tak jak ten dzień. To już jest ostatni dzień, żeby nie przedłużać. Ostatni dzień. I kończę ten głupi, nie no, ten odcinek. Z tym głupim samochodem, z tym głupim człowiekiem, który nie potrafi dojechać i który nie potrafi... Który myśli lekkomyślnie i nie umie jechać tym autem. Dobra, nieważne. Zamiast wszystko robić to, co ja chcę, ten wszystko rozdupia. W drobny mak. Wszystko z... O, nareszcie! Gnój wyskoczył. Pod koniec odcinka się postarałeś. Tak masz zawsze robić, a nie pod koniec odcinka i na początku. Sfelu. I w połowie też masz tak nie robić, tylko cały czas. Bo jeżeli tak nie zrobisz, to wezmę twój ryj do kałuży i się w kałuży utopię. No. Wreszcie normalnie grasz. No nie, normalnie grasz jednak. A dobra, już naprawdę się nakręcam za dużo. Za dużo razy. Dobra, w dupę. Przewalony dzień. Ciekawe, czy przejdę. Nie no, znaczy pobiję rekord to. Dobra, nie pobiję rekordu, a nie pobiłem rekord. Jakoś cudem. Dobra, masz. W tunelu zakończę odcinek tu. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, stawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba dzwoneczkiem. Pozdro dla wszystkich, elo.